Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Mm, a w dzisiejszym odcineczku, jak widać po miniaturce, po tytule, yy, kosimy sorgo. Kosimy sorgo. Tutaj yy, te pole, co w poprzednim odcineczku zostało zakupione, czyli numer piętnaście, zostało tutaj powiększone trochę o jeden punkt tu, o jeden punkt tu, od torów i zostało połączone z numerem szesnaście. Się przeorało, tam o jedną fazę było na numer, na tym polu piętnaście większe, ale to nam nie przeszkadzało. Jak widać, tak to wygląda tu do torów i mamy fajne poletko. Tu się kejsik dobrze sprawdza. Ugniatanie też zarąbiście wygląda w sorgu. Sorgo jak jest takie duże, to te gniecenie widać bardzo dobrze. No i tak to jest. Czekajcie, bo ja nie puściłem tam pracownika. No tutaj będzie, jak pracownik to nie będzie robił śladów i to trochę będzie takie sobie, ale ale przeżyjemy to. Tam sorgo zostało wy... obcięte na tamtym. Pszenicę też ściąłem. Tak to jest. Dobra. Cyk. Cyk. Chociaż... Mm, no dobra, będzie tu, bo ja myślę, że może tutaj na, najpierw puścić. Był. O. Bo tam jest po ukosie, nie wiem jak on... Ale chyba sobie da radę.
No i dobra. Niech sobie kosi. A my zasiadamy tutaj. Mm, z tych... Kurde. Bo te... A to cicho. To jest te. Pik. Czy są tu? A to co? Osiem tysięcy. Okej, oliwa z oliwek można robić. Mhm. Bo same oliwki gdzie są? Gdzieś są czy nie? O tu. A same winogrona o tu są. Ale no to trzeba będzie... No nie wiem. Czy, czy one muszą mieć równy teren, czy nie? A chyba nie. Chyba nie. Hmm, właśnie na tych. No. Trzeba by było porozglądać się. Oj, oj, oj. A ja mam pełny jestem. O, mamy go. Ten tu sobie radzi sobie radzi. Pieniek jedzie.
Klasisko leci. Kurde, ty, ja go nie umyłem. Taki ubrudzony. Nie wiem, czy to trzeba będzie chyba dopełnić. No i fajnie. Niech tak będzie. Chociaż... O, dobra. Trzeba pojechać, bo ja nie zostawię tego, bo... Czy troszkę zahaczyłem chyba. Cyk. O. Fajnie to wszystko wygląda. Ostatnie te. Tu gdzieś na początku było. Cięcie sorga, co nie? Tamtym Deutz-Fahrem. To ile będzie? Z osiem miesięcy temu? No coś. A, radzi sobie tam. Widać, widać i poddychać. A to nie, tam jest droga, dobra. Hołd, hołd, hołd. Ale to wszystko chyba... Aha. Ale te płatki, no właśnie, to wszystko yy, na jeden... Na jeden skup.
No i dobrze. Trzeba nad tym trochę pomyśleć, jak tu to taktycznie rozpracować. Właśnie, tak patrzy się, coś staje. Ale ojej, ustaw w środku pola. To ja go tak nie opróżnię. Zaraz go. To niech ten jadzie, tego puszczę. Tego trzeba zwolnić. W ten sposób. Wyłącz to. Szybka zamianka. A teraz takie śladki będą. Tego jak już tu bliżej kla- siedzi. W tym sorgu to widać, że klas tak siedzi. Taki... Hmm. Jesz? Nie no, taki pyczek. Dopełnimy to przyczepę i będzie gitarka. No i dobra, co? Jeżeli się spodobał odcinek, to zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Więc do następnego. Cześć!